Do rozwiązania tego przykładu będziemy potrzebowali miejsca zerowego funkcji f oraz funkcji g. Możemy to wyznaczyć w tradycyjny sposób, czyli poszukamy sobie argumentu x, dla którego wartość funkcji f wynosi zero oraz poszukalibyśmy argumentu x, dla którego wartość funkcji g wynosi zero. Czyli tutaj za f od x podstawiłbym wzór funkcji trzy x plus dwanaście, natomiast tutaj za g od x minus dwa x minus cztery. Wtedy mamy do rozwiązania dwa równania, ale znam troszeczkę krótszą metodę. Myślę, że Wy też już ją kojarzycie. Chodzi mi o wykorzystanie współczynników funkcji liniowej. Zapiszę sobie współczynnik a i b funkcji f i współczynnik a i b funkcji g. Ok. Policzę miejsce zerowe funkcji f, czyli wstawiam do tego wzoru. Może nawet go przepiszę, żeby było widać. Minus, w miejsce b wstawiam dwanaście, w miejsce a trzy. Minus dwanaście podzielić przez trzy to minus cztery. Następnie idziemy tu. Minus b przez a. W miejsce b wstawiam minus cztery, w miejsce a minus dwa. Ten minus skróci mi się z tym minusem. Minus cztery podzielić przez dwa to minus dwa. No i teraz iloczyn tych miejsc zerowych. Ile on wynosi? Minus cztery razy minus dwa to się równa osiem.